No, dzisiaj przyszedł czas na dodatkowe przedłużenie błotniczka. Tak to wygląda. <laughs> 20 zł na Ali z wysyłką. Śrubeczki. No i szykujemy się do wiercenia. A najpierw mniejszym wiertełkiem, potem troszkę większym. A teraz już chyba ostatecznie takim <laughs> wkrętareczka. Jedziemy dalej. Myślę, że opony nie przeciąłem. <laughs> Powiem Wam, że na filmiku to jest 10 sekund roboty, ale w rzeczywistości to teraz się męczyłem z tym z 5-6 minut, <laughs> żeby dostać się do tej środkowej śrubeczki i tam włożyć tą nakrętkę do środka. No to wcale nie było takie łatwe. Dokręcam, maluję na czarno i efekt końcowy. I efekt końcowy. Śrubeczki pomalowane. I tak to wygląda. Trzymajcie się.